Czym będzie się różnił nowy system zagospodarowania odpadami komunalnymi u nas w mieście?
Znaczy, nowy system różni się przede wszystkim tym, że obowiązki odbioru nieczystości stałych, no, właściwie nieczystości też płynnych, będą należały do gminy. Do tej pory mieszkańcy zawierali umowy z firmami, które były operatorem na terenie miasta, natomiast od pierwszego lipca będzie zmiana, zgodnie z przepisami ustawy. Obowiązki te przechodzą na gminę i gmina będzie musiała zorganizować cały ten system odbioru odpadów komunalnych od mieszkańców. Nasze zadanie jest takie, żeby, żeby umożliwić mieszkańcom odbiór, a uchronić miasto przed zanieczyszczeniami, przed tymi nielegalnymi wysypiskami, które czasami się wiosną pojawiały tam w okolicy Sójczego Wzgórza, czy gdzieś po lasach. No myślę, że każdy jak zapłaci ten swój podatek, w związku z tym będzie, będzie no nie będzie mu się opłacało po prostu wozić tych, tych śmieci gdzieś do lasu, czy, czy gdzieś tam wynosić bez sensu, kiedy ma zabezpieczone punkty do, do odbioru tychże odpadów. Myśmy ustalili, ustalili w mieście metodę poboru pieniędzy od mieszkańców. No stwierdzamy, że to nie woda produkuje śmieci, nie metry kwadratowe powierzchni mieszkania jak w innych. Zresztą miasta próbowano to robić i wycofano się z tego, dlatego że, że były to dość niesprawiedliwe policzenia. Natomiast uważamy, że każdy mieszkaniec jako osoba fizyczna tworzy określoną ilość odpadów i za te odpady będzie musiał ponosić opłaty.
Czy wystarczy, że z jednego gospodarstwa domowego wpłynie jedna deklaracja obejmująca wszystkich mieszkańców?
Jeżeli jest to jedno gospodarstwo domowe, na, na, tak będzie przygotowana deklaracja, żeby ona była złożona jedna, bo mogą być takie przypadki, że w jednym gospodarstwie będzie jednocześnie prowadzona działalność gospodarcza. My uzgodniliśmy i przyjęliśmy taką uchwałę, że miasto przyjmuje od gospodarstw domowych, natomiast od przedsiębiorstw, od firm prowadzących działalność gospodarczą obowiązek należy do nich i podpisanie umowy z operatorem leży po stronie tegoż inwestora. Natomiast no, jeżeli będzie taka sytuacja, że ktoś będzie miał w swoim domu, nie wiem, no może biuro rachunkowe, czyli prowadzić działalność gospodarczą, wówczas na tej samej deklaracji będzie mógł złożyć informację o, o, o wytwarzaniu tych odpadów i wtedy z części, powiedzmy tej przeznaczonej na, na część gospodarczą, jeżeli tam wytwarza jakieś znaczne ilości, to będzie musiał podpisać sobie umowę oddzielnie z firmą, która, która prowadzi odbiór odpadów.
Nowy system wpłynie na czystość Rawy Mazowieckiej?
No myślę, że tak. Każdy z mieszkańców będzie miał Już niejako taki podatek, czyli będzie miał opłatę, którą i tak będzie musiał wnieść i tak. Tą opłatę zadeklaruje w deklaracji, którą niebawem mieszkańcy otrzymają od nas. Do piętnastego maja ma być zwrot deklaracji, w których każdy mieszkaniec zadeklaruje, jakie odpady będzie w jego gospodarstwie są wytwarzane, jakie potrzebuje worki na selektywną zbiórkę odpadów, ewentualnie pojemniki w gospodarstwach jednorodzinnych, czyli powiedzmy gdzieś w domkach, i określi nam w ten sposób opłatę. No ja zakładam, że wszyscy mieszkańcy będą dokonywać selektywnej zbiórki, czy będą segregować odpady, w związku z tym ta, odpada, ta opłata będzie niższa, czyli sześć złotych od osoby. W przypadku osób, które by stwierdziły, że nie opłaca im się, to jest osiem złotych. No, mam nadzieję, że jednak wszyscy będą dokonywać tej selektywnej zbiórki. Naszym zadaniem będzie stworzyć teraz taki system, żeby te posegregowane odpady można odebrać. Jeśli chodzi o gospodarstwa jednorodzinne, to nie będzie większego problemu, natomiast w budynkach wielorodzinnych jest to, jest to jest określony jakiś problem. Ja nie wyobrażam sobie, żeby w bloku, w kuchni ktoś miał kilka worków na selektywną zbiórkę. W związku z tym zostajemy przy systemie utrzymywania tych punktów selektywnej zbiórki odpadów na osiedlach mieszkaniowych, czyli rozmawialiśmy z prezesami spółdzielni, żeby te dzisiejsze punkty, w których stoją te popularne dzwony do selektywnej zbiórki na odpadów w postaci szkła, plastiku, papieru, można było utrzymać. I dlatego też w mieście pojawi się jeszcze kilka. Dzisiaj mamy chyba czterdzieści kilka tych elementów. My chcemy gdzieś około pięćdziesięciu takich punktów w mieście mieć, żeby właśnie mieszkańcy tych domów wielorodzinnych, bloków mogli na bieżąco sobie po prostu usuwać z mieszkań, tak jak to dzisiaj się robi, bo wiele osób w ten sposób też dzisiaj do tego tak podchodzi, że plastik, szkło, papier po prostu idąc gdzieś do garażu czy do pracy wyrzuca do tego, do tego pojemnika, nie, nie tworząc, nie trzymając tego w domu przez dwa tygodnie, bo taka będzie mniej więcej częstotliwość odbioru różnego rodzaju odpadów.
Mieszkańców domków jednorodzinnych jest łatwo rozliczyć, prawda, z segregowania odpadów. A w jaki sposób będą kontrolowani w takim razie mieszkańcy bloków?
No tak, jest tutaj pewien problem. My liczymy na to, że mieszkańcy jednak podejdą poważnie do tego problemu i sami, że tak powiem, będą się kontrolować. No niemniej jednak poszukujemy jakiegoś systemu, który by wymusił, że tak powiem, albo, albo po prostu sprawdził, czy rzeczywiście zadeklarowana selektywna zbiórka się odbywa. Dokładnie jak to będzie robione, jeszcze trudno nam powiedzieć dzisiaj. No, są, jest kilka pomysłów takich, żeby wyrywkowo, powiedzmy, kontrolować powiedzmy tego mieszkańca, który gdzieś składa, składa w tym swoim śmietniku jakąś tam reklamówkę ze śmieciami. Jeżeli nie, nie ma segregowanych, wówczas będzie wtedy no, opłata mu zmieniona.